Łapek. Kto odpowie na wezwanie?
Trzeba nam odkrywców, bo my ligą odkrywców się zwiemy.
Jo, siemanko, prawie druga w nocy, a ja dalej nagrywam heroiczne walki z bossami w Lidze Odkrywców. Moi drodzy, przed nami arcyzłodziej Rafaam. Przygotowałem mu <laughs> specjalny deck. Zobaczymy, czy będzie szczęśliwy. Zobaczymy, czy będzie szczęśliwy ze swojej talii. <clears throat> Miejmy nadzieję, że nie.
Dan kontra Rafaam!
Chociaż fakt faktem.
Podoba mi się twoja talia. Chyba ci ją zabiorę!
A bier!
Odkrywco, mamy dodatkową talię. Zrób z niej użytek.
A bier, ziom.
Cóż za wspaniałe karty!
Twoja dusza będzie moja!
Się jeszcze przekonamy. Znaczy, ja mu złożyłem deck z samych kart za 0 za 1 i z Magma Ragerem, bo podobno coś mówi, jak Magma Ragera zagra. O, zobaczymy. Natomiast fakt faktem, lepszym pomysłem wydaje się być złożenie czegoś po prostu, co kosztuje, co ma same karty za 10, 9, 8, bo wtedy macie 8 tur spokoju. Możecie go po prostu zabić najzwyczajniej w świecie. Chwilę, co to robi? Aha, on ma niestabilny portal jeszcze, no tak. Nie, to jednak chyba to jest lepsze, mi się wydaje. Super.
Do broni!
Super opcje. Smocze jajo.
Gotów do akcji!
Kurde, jeszcze mnie tym pojedzie. To będzie lipa. Nie wiem, no zagrajmy to. Swoją drogą, czy ja tutaj nie dostawałem czegoś od nich? Na normalu? Może nie. Houston? Mamy problem. Problem ma statystyki 6 na 8.
Wulkaniczny furiat? Po co zagrywać tę kartę?
A jednak się myliłem. Faktycznie coś mówi. <laughs> Faktycznie coś mówi, jak zagrywa Furiata. O. Jakaś rzadka włócznia. Tylko czy ja na pewno chcę to grać? To jest pytanie.
Daj mi jakieś zadanie.
To jest pytanie i kto mi odpowie na nie? No graj.
Ajaj. Chyba mój pomysł do końca nie był przemyślany. A może nawet nie tyle, co mój pomysł nie był przemyślany, co kurwa to mnie zniszczy za chwilę. A w tej mojej talii kurwa nic nie ma. What the fuck. Co ja mam tu zrobić? Gluta dobiorę, no super. O, chwilę. Zaklęcie. No super.
Będziesz cierpieć!
Jak mu wybijemy te karciochy, no to może jakoś pójdzie.
Kto śmie plugawić tę pradawną ziemię?
Nie, chyba nie. Ja może przewiń go rogiem. No, w sumie to dobry pomysł, przewinąć go rogiem. Jak tylko sprawi, żebym mógł grać rogiem, to go mogę przewijać.
Gul'dan kontra Rafaam!
Podoba mi się twoja talia. Chyba ci ją zabiorę!
Nie, no nie zabieraj.
Odkrywco, mamy dodatkową talię. Zrób z niej użytek.
Cóż za wspaniałe karty!
Twoja dusza będzie moja!
Jestem pewien, że są genialne. Oh my fucking god. No nie będzie chyba proste. Mam takie wrażenie, że chyba jednak ta walka nie będzie prosta. Tymi wspaniałymi kartami, które tutaj wspaniale posiadam. Boże, jeszcze Mortal Coil daj mi akurat musiał to obronić, serio. Jest i ognik, proszę, proszę. Proszę, proszę.
Kupujesz czy sprzedajesz?
No niech będzie. Czy ta karta, co kupiłem od specjalną, zadziała? Nie, raczej nie. Okej, to se tam może stać. Nie przeszkodzą. Zrobimy tak. Może to.
Umowa.
I atak! Atak, atak! Chodzi o to, żeby to on grał Millrogiem. Ale w Millrogu są przecież grywalne karty, to po co mam mu dawać grywalne karty, jak mogę dać niegrywalne? A kurde, złą kreaturę.
Zwykle wstaję później.
Może zrobić deck z samym drawem. To jest to jakiś pomysł jest. A, Kurwa, skopiowałem. Jakiś removal. Dobra, rzućmy czapkę niewidkę. Zabijmy to. Tym zabijmy to.
Umowa stoi.
Tym zabijmy to. Graj. O, wspaniale, Mortal Coil.
Gotów do akcji!
Jak ja mam tym krapem, kurwa, co zrobić? To jest jakiś żart chyba. Ech.
To będzie nasza słodka tajemnica. To będzie nasza słodka tajemnica.
No i co ja mam tu, kuźwa, niby zrobić?
Kupujesz czy sprzedajesz? <laughs>
Jaka kurwa żenada. Dobra. Granie na tym głosie polega na zrobieniu gorszego deku niż sam dostajesz. Nie no, spoko, tylko problem jest z tym, że on z tego całego Hero Power wyciąga dobre karty, nie? Nie, nie, nie. On z Hero Power wyciąga dobre karty, a ja co wyciągam? No, jajco. Masz za karę. Zrobimy w ten sposób.
Deck z kartami, które rzucają inne karty.
Kontra!
No to też jest pomysł, tylko takich kart zbyt wiele nie ma.
Podoba mi się twoja talia. Chyba ci ją zabiorę!
Odkrywco, mamy dodatkową talię. Zrób z niej użytek.
Co o tym, no widzę suba, ale wiesz, nagrywam, nie.
Cóż za wspaniałe karty!
Twoja dusza będzie moja!
Zaraz ci przywitam. Daj mu deck, w którym są same useless rary. A no, w sumie o tym nie pomyślałem, że mam tą broń. Że ją raz do tej pory widziałem.
Dopiszę ci to do rachunku.
No kurde, no i w pierwszej turze mi zagrywa 5-4 i co ja mam kuźwa z tym zrobić? No ja pierdolę. Serio. No w drugiej ja mam.
Kupujesz czy sprzedajesz? Kto wie, jakie tajemnice uda nam się odkryć.
Really? Znaczy, że mnie chyba za chwilę pokurwi. A ja dobiorę Wispa.
Będziesz cierpieć! Będziesz cierpieć!
Zabawimy się.
Tym razem wygrywasz.
Kogoś tu chyba posrało.
Twoja talia jest świetna!
Spierdalaj. Dobra, jakie są bezużyteczne rary? To...
Nie, wcale się nie zdenerwowałem ani trochę. Nie ma jak zimny browarek, twoje zdrowie? Dziękuję. Wzajemnie.
Gul'dan kontra Rafaam!
Podoba mi się twoja talia. Chyba ci ją zabiorę!
Odkrywco, mamy dodatkową talię. Zrób z niej użytek.
To kurwa, zróbcie jakąś grywalną do wafla.
Cóż za wspaniałe kary!
Twoja dusza będzie moja!
Dobra. Szukamy broni. O, jest broń. No, jest nawet druga. Kurde, proszę, jakie dobrodziejstwo.
Krocz w światłość.
Będziesz cierpieć!
Moja świecunia, moja!
Zabiorę cię ze sobą! Będziesz cierpieć!
A kwestia tego, tylko tego, czy ja tą bronią zdążę go zabić, zanim on mnie zaswarmuje. No dobra, prastary obserwator, to mi się podoba. A zombiak ujdzie.
To my, Żarta!
To ty kutasiarzu. To mi broń niszczysz. No właśnie.
Będziesz cierpieć!
Graj. Jakiś Hellfire, Shadow Flame, coś w ten deseń może. Dziękuję. No faktycznie, skupienie się na broni było dosyć dobrym pomysłem.
Szukam żywych lub martwych.
Shield Slam. Shield Slam wygląda bogato.
Poszukajmy zaginionej talii.
Grajwać pan. To napisz raport.
Jestem ostrzem bogini.
No co się kutasie hilasz, no
Trzeba gdzieś pomajstrować?
Jakie gówno, ja pierdolę. O, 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 o. No jeszcze tam.
Mam plany. Wielkie plany! <laughs>
A ja mam plomby, wielkie plomby. Mind Vision.
Tym razem wygrywasz.
Mogłem go zabić? A no może i faktycznie. Dobra. Wiecie, co jest najlepsze? Za każdym razem jak zmisuję Litala, to mogę dać 15 banów.
Gul'dan kontra
Zobaczmy, kto jeszcze chciał dzisiaj dostać bana.
Podoba mi się twoja talia. Chyba ci ją zabiorę!
Odkrywco, mamy dodatkową talię. Zrób z niej użytek.
Cóż za wspaniałe karty!
Twoja dusza będzie moja!
Przegrałeś przez swoją głupotę, no wiem.
Zabiorę cię ze sobą!
Ja was, ludzie, nie ogarniam. Serio. Przeżywacie tego litala, jakby nie wiem, co się stało, a co wy nigdy nie zmisowaliście żadnego lethal damage'u? Nie chcę was martwić, ale każdemu się zdarza.
Będziesz cierpieć!
Jestem pewien, że każdy z was również zmisował lethal damage nie raz, nie dwa.
Będziesz cierpieć!
Ene due kike beke. Hellfire. Dawaj. Dobre combo. Przegrałeś, jak mi nie wstyd. No nie wstyd, no bo wiecie. Dla mnie to, że ktoś popełni błąd, jest normalne <laughs> i nie widzę w tym kurwa nic dziwnego.
Do broni!
Jak rozkaz.
Będziesz cierpieć!
I nie widzę powodu, żeby kogokolwiek wyzywać od kogokolwiek, bo zmisował lethal damage. Ups.
Jak rozkaz.
Będziesz cierpieć! Do broni!
Graj.
Nie podoba mi się to miejsce.
Ale żadnego z nas nie ogląda 2000 osób. Okej. Nam łatwiej jest krytykować i oceniać. Okej. Niestety jako streamer musisz to przeżywać. Wiesz, mnie to jakoś specjalnie nie rusza. Niemniej jednak, skoro był lethal. <clears throat> Znaczy, jeżeli chodzi o to, to... No, <clears throat> Jeżeli chodzi o to, to wiesz, był miss lethal, okej, ja się z tym zgadzam, natomiast jak ktoś mnie wyzywa od, nie wiem, debila, czy od frajera, czy od kurwa idioty, bo zmisowałem lethal, to uważam, że obraża sam siebie, bo on też nieraz to zrobił.
Mam plany. Wielkie plany!
Tylko nie jest nawet tego świadomy, nie? Po prostu uważam to za gówniarskie zachowanie. Mówiąc wprost.
Chyba popełniłem błąd, biorąc twoją talię.
Oj tam, oj tam. Każdemu się zdarzają błędy, czy tam pomyłki. Każdemu zdarzają się błędy, czy tam pomyłki i to, no nie wiem, no dla mnie jest tak normalne, jak to, że jutro rano wstanę z łóżka.
Będziesz cierpieć!
BUM! A tym razem nie zlitowałem. Nie zmisowałem i wygrałem. I moi drodzy, kończymy ten przynudnawy pojedynek i jutro zapraszam was na wyzwolonego Rafaama, ale to dopiero jutro, a dzisiaj to tyle. Na razie, do zobaczenia, hej, spa, see ya!
Przygody ty chcesz, więc ciebie też tu potrzebujemy.